Witam Was na kanale Doszkalanie Warszawa. Od dzisiejszego odcinka będę starał się, żeby standardem na moich filmach był obraz z kamery również tylnej. Zobaczcie, jak to wygląda. Miłego oglądania. Omijamy samochody. I chciałbym, żebyśmy zawrócili tyłem, wykorzystując bramę po prawej stronie.
Tutaj.
Mhm.
Dobrze.
Ale kieruneczek może zostać.
Tak? Dobrze.
On był po pierwsze po to, że zjeżdżaliśmy do prawej krawędzi, a teraz będziemy w prawo cofali, więc jak najbardziej.
I będziemy też w prawą...
Fajnie zrobiłaś, że dojechałaś przodem jak gdyby do przodu tego samochodu, bo można było oczywiście zatrzymać się równolegle przy nim, ale wtedy gdyby ktoś jechał za nami prosto, to mogłoby się okazać, że miałby tego miejsca mało.
Mm. Mm. Okej.
A tak się schowaliśmy, uważam, że fajnie.
Dobrze.
Ale kręć, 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 nie ma na co czekać.
Wiem, mogłam zostawić więcej miejsca tam autom. W sensie jakby chciał ktoś wjechać.
Ale ty i tak by wjechał, miejsca było sporo.
Aha, okej, dobrze.
Poproszę, zaparkujmy po lewej stronie za srebrnym samochodem, przed niebieskim.
Rozumiem. Mm. Nie, znowu. Tym dołem.
No, to, co już nieraz mówiłem, zderzak jest dosyć nisko. Na dole jest taka plastikowa listwa i ona po prostu obciera o krawężnik.
Mhm. Rozumiem, dobra, przepraszam. Nie, nie zrobiłam tego celowo.
No, przecież się nie gniewam, no. <laughs> To...
Nie, bo znowu wjechałam tym dołem. Dobra, okej, a...
Co do parkowania.
Mhm.
Koła są proste, jesteśmy, jesteśmy prostopadle. Ewentualnie, bo tutaj nie ma, nie ma chyba linii wyznaczających,
Mhm.
Dobrze jest, nie ma, dobra, nie ma co tutaj, to nie apteka.
Dobrze. Do tyłu.
Żeby tam się kłócić o pięć centymetrów w lewo czy w prawo. Z obu stron da się wysiąść, już w porządku. Kontynuujemy kierunek jazdy. Widzisz coś czy nie?
Teraz widzę Alkę. Tutaj nic, a tu jadą samochody.
To poczekajmy chwilę. Teraz tak, koła wpadły nam tego dołka takiego, więc bez gazu się nie uda.
Do tego dołka. Tak, tak, tak. Czy tam? Nie, nic. O Jezu, dobra.
Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Już, już, już.
Tylko spokój nas uratuje. Poproszę, żebyśmy zaparkowali sobie po prawej stronie za srebrnym. Jest tutaj wjazd w osiedle.
Mhm.
Srebrny i za srebrny w prawo. Jedziemy dalej.
Kon- A, dobra. Mhm.
Tu za każdym razem jest tak, że wpadają nam te tylne koła do, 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 do tego, do tej nierówności. No, po lewej stronie taki fajny zielony kolorek jest.
Mhm. Dobrze.
Za zielonym w lewo. Troszkę do prawej, na środku stań, troszkę do prawej, za blisko zielonego jest. Do prawej, troszkę do prawej, do prawej.
Dobra. Dobrze. Dobra, to mogę skorzystać z...
Ale wszystko, poczekaj, wszystko jest dobrze. Z przodu jeszcze jest mnóstwo miejsca.
Okej.
Sugeruj się na przykład lusterkami na samochodach obok.
Mhm.
Zobacz, mamy dobry metr jeszcze.
Nie, ja się po prostu martwię tym dołem i chodzi o to, że...
No to jedź powoluteńku, spokojnie. I prostowanie. I jeszcze dwadzieścia centymetrów do przodu. Ale za dużo kręcisz.
A, za ten teraz jest.
Może ciutkę do lewej.
Dobra.
No jest w porządku. Jeżeli wjeżdżasz, staraj się stanąć na środku, żeby z lewej i z prawej było mniej więcej tyle samo miejsca.
Mhm. Miejsce do... Dobrze.
Bo gdybym tam ci, nie, może nie dużo nie interweniował, ale
Nie no, interweniował, bo gdyby pan mi nie powiedział, no to bym wjechała w jedną stronę bliżej, w drugą stronę dalej, więc...
i mogło być tak, że mogłoby być ciężko wyjść przy tym zielonym.
No. Tak, tak.
Także pamiętaj o tym, staraj się to wprowadzić w życie.
Mhm.
Jedziemy dalej, kontynuujemy kierunek jazdy. Swoją drogą co do koloru, świetny kolor, bo wszystkie te samochody, które stoją szaro, buro, ponure.
Mhm, tak.
Albo chociaż coś weselszego. Bardzo mi się podoba.
Taka limonka. Chyba.
No ja specjalistą kolorów nie jestem.
Ja też nie, ale tak. No kurczę, to nie jest.
I jedziemy prosto. Odnośnie kolorów jest taka anegdotka. Kiedyś parkowałem z kursantką i mówię do niej, no to zaparkuj tutaj za tym niebieskim. A ona mówi, za który? Za tym chabrowym? Ja mówię, nie wiem jaki to jest chabrowy.
Ale chyba ten.
Ona, ona, nie, nie, to, to chyba z kobalt. <laughs> Ja mówię, co to, to za kolory? Także, także z tymi kolorami trzeba uważać.
No to tak.
Omijamy na razie. Po prawej. Jedziemy sobie do światła w prawo, jedziemy do Lidla. Na Lidlu zrobimy górkę. I z górki na Łuczek. A z Łuczku później na to hamowanie w wyznaczonym miejscu.
Do Lidla, tak?
Eee, do Lidla. Jak sobota, to do Lidla, do Lidla.
O.
<laughs> Czy jakoś tak to szło?
Tak, tak. Za dużo gazu, ale przyjechałam.
Jeszcze raz. Pamiętaj, żeby też zachować spokój, nie śpieszyć się na egzaminie.
Mhm.
To, że szybko zrobisz, to gościu nie postawi ci plusa.
Tak, tak, wiem.
To wiadomo, że w ferworze walki, w emocjach łatwiej jest o błąd, tak?
Bardziej się chyba psychicznie boję, żeby nie robi, nie robić tego za długo, żeby on mi nie zgasł.
No widzisz, za długo niedobrze, za krótko niedobrze. <laughs> Złoty środek musi być też zachowany. Ok, zatrzymaj się, zróbmy sobie jeszcze raz. <clears throat> I teraz jak ruszymy, to już jedziemy prosto, tak jak biały tam do wyjazdu.
Dobrze.
I jedziemy prosto.
Tylko jeszcze... O.
Mhm.
No i nawet za daleko.
To moment, idę po kurteczkę.
Dobrze.
O Jezu, jak wieje. Dobra, lecimy.
Dobrze.
No dobra, próba zaliczona, robimy jeszcze dwa razy i uciekamy dalej.
Dobrze.
Objeżdżamy krzaki z prawej strony, za krzakami w lewo, między instrybutorami. <laughs>
Widział pan ten filmik?
Tak, a znasz kogoś, kto nie widział?
No w sumie. <laughs>
<laughs> Nie strzelaj w instrybutor, tak? <laughs> jak, jak to było?
Tak, tak.
<laughs>
A to ludzie, dystrybutor. <laughs> No ale tak, no to, to, to zrobiło mi dzień, to, to przyznam.
Jedziemy w prawo. Ja nawet na jakimś takim poprzednim filmiku moim, yy, yy, nawet na ostatnim chyba, czy przedostatnim, yy, jechałem z kursantką i mówię, tutaj skręć za krzakami i później między dystrybutorami.
Było coś takiego.
Ona instrybutorami. <laughs> Coś takiego. W lewo jedziemy, sorki, nie powiedziałem. Zrobimy sobie jeszcze moje ulubione zawracanie na szerokości jezdni, więc zatrzymaj się proszę blisko prawej strony.
Świetnie. Czyli zawracanie.
Tak, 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 dobrze.